Kuba i będę waszym przewodnikiem po świecie historii. Dzisiaj pomówimy sobie krótko o przyczynach krucjaty, pierwszej krucjaty. Na razie nie będziemy wchodzili w szczegóły, przyjrzymy się tylko krótko samej idei. Pierwsza krucjata została zwołana przez Urbana drugiego w tysiąc dziewięćdziesiątym piątym roku na synodzie w Clermont i dwie przyczyny możemy wskazać jako takie bezpośrednie. Po pierwsze jest to apel Aleksego Komnena, cesarza Bizancjum, a po drugie jest to konieczność odbudowy autorytetu papiestwa przez Urbana drugiego. Obie te przyczyny się ze sobą znakomicie łączą. W dziesiątym i jedenastym wieku duchowieństwo oraz papiestwo przeżywało swój upadek. Duchownym bliżej było do świeckich urzędników i bliżej byli związani niekiedy z władcami niż z papieżem. A po drugie, papież był skonfliktowany z cesarzem, walczyli o władzę i papież tę walkę przegrywał. Aleksy Komnen w końcu właśnie wieku jedenastego wysłał swoich posłów do Europy po to, by prosić Europę o pomoc w walce z Turkami. I ten apel trafił na doskonały moment. Wysłuchał go właśnie Urban drugi i stwierdził, że taka wyprawa, taka pielgrzymka do Ziemi Świętej może doskonale odbudować autorytet papieża. Więc na synodzie w Clermont, parę miesięcy po spotkaniu z posłami, przedstawił muzułmanów jako demony, jako istoty, które wręcz dla przyjemności zarzynają chrześcijan w Ziemi Świętej i pielgrzymów, którzy tam się udawali. I może to się wydawać śmieszne, ale to chwyciło. Mianowicie ludzie gremialnie odpowiedzieli na wezwanie Urbana. Do tego stopnia odpowiedzieli, że udały się, o tym mało się mówi, dwie wyprawy. Jedna wyprawa, nazwijmy to pospólstwa, czyli zwykłych ludzi, a druga to już faktycznie rycerstwo, możni.
ważni tego świata. I tutaj trzeba jeszcze powiedzieć sobie o kilku rzeczach, które krucjata, których krucjata nie wymyśliła albo czym nie była. Po pierwsze, krucjata nie była bezpośrednią odpowiedzią na zajęcie Jerozolimy przez Arabów. Muzułmanie zajęli Jerozolimę w siódmym wieku i rządzili tam spokojnie przez tych kilkaset lat. Natomiast Urban po prostu potrzebował czegoś, co skłoni ludzi do tego, by wzięli udział w tej wyprawie i właśnie taka demonizacja wroga była znakomitym źródłem. To jest jedno. A po drugie, nie można powiedzieć, że Europa nie znała wtedy idei wojny świętej bądź idei wojny sprawiedliwej. W pismach Augustyna z Hippony możemy znaleźć kilka powodów, które sprawiają, że wojna jest, nazwijmy to, miła Bogu, a na pewno jest to sprawiedliwa wojna. I jednym z nich jest odzyskanie utraconego terytorium, więc walka o odzyskanie Ziemi Świętej jak najbardziej spełniała wymogi świętego Augustyna. I też tutaj należy wspomnieć o jeszcze jednej osobie, coś o czym nie mówiłem do tej pory. Grzegorz siódmy, to jest dokładnie ten, który upokorzył Henryka czwartego w Kanossie. On dał niejako podwaliny pod wojnę świętą, wojnę, która przynosi jednocześnie odpust uczestnikom tej wojny. Kiedy walczył właśnie z cesarzem, jako pierwszy rzucił hasło, że uczestnicy walk po stronie papieża są już zbawieni, dostają odpust zupełny. Więc Urban drugi tylko wplótł tę ideę do swojej koncepcji krucjaty, ale on sam tego nie wymyślił. A dlaczego to jest takie istotne? Znowu kilka powodów. Europa chrześcijańska w tamtym czasie nie znała czyśćca. Czyściec jest wynalazkiem około sto lat późniejszym niż pierwsza krucjata, więc dusza po śmierci miała tylko dwie drogi, albo zbawienie, albo potępienie. A ponieważ wszystko, prawie wszystko było grzeszne, wszystko to, co dotyczy cielesności, to dotyczy ciała ludzkiego, było grzeszne, to ludzie szukali oczywiście dróg odkupienia swoich win, więc mogli się albo udać na pielgrzymkę do sanktuarium, albo dokonać jakiejś fundacji w kościele czy w klasztorze, bądź też, i z tego korzystali niektórzy władcy, udać się do Ziemi Świętej na pielgrzymkę do Jerozolimy za naprawdę ciężkie grzechy.
Tak więc połączenie tych wszystkich cech dało nam w efekcie właśnie pierwszą krucjatę. Tak więc krótko podsumowując. Pierwsza krucjata została zwołana w tysiąc dziewięćdziesiątym piątym roku po apelu Aleksego Komnena i autorytet papieski miał być dzięki tej krucjacie odbudowany. To jest jedno. Krucjata nie była odpowiedzią bezpośrednią na zajęcie Jerozolimy i nie była w żaden sposób nowością, jeśli chodzi o kwestię wojny świętej, wojny religijnej, wojny sprawiedliwej. Te idee zostały wprowadzone już wcześniej, natomiast Urban je tylko twórczo rozwinął. Jeśli macie jakieś pytania, wiecie, jak mnie znaleźć. W tym momencie Wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia.